Niedziela Świętej Rodziny. Pierwsze czytanie z Księgi Samuela I opowiada o tym, jak Anna, która nie mogła mieć przez wiele lat dzieci, urodziła syna Samuela i po 3 latach jego życia, najprawdopodobniej po 3 latach, bo wtedy się odstawiało od piersi, zostawia go w przybytku, zostawia go w świątyni, żeby mógł służyć u Helego. Jakby pokazując przez to, że ja chciałem mieć bardzo dziecko, ale to dziecko nie chcę mieć dla siebie. Ja chcę być matką, ale nie chcę być terrorystką. Ja chcę być matką, ale chcę dać wolność dziecku, ale przede wszystkim chcę dać wolność światu, pokazać Panu Bogu, że ja nie jestem zniewolona dzieckiem. Rodzina, byśmy powiedzieli, standardowa, na owe czasy, nawet rodzina, której mąż miał dwie kobiety, która jedna dokuczała drugiej, no bo ta pierwsza miała dzieci, Anna nie mogła mieć dzieci. Więc można powiedzieć, rodzina, która jest w jakimś sensie stereotypową na tamte czasy, ale wyjątkową w tym sensie, że pokazuje, że można mieć dystans do dzieci. I tego nas chyba uczy Anna, że myśląc w Niedzielę Świętej Rodziny o naszych rodzinach, że my się nieraz za bardzo wiążemy z dziećmi do tego stopnia, że nie potrafimy nawet pozwolić im na to, żeby wyszli za mąż za kogo chcą, czy się ożenili, czy poszli do seminarium, czy zostali siostrami zakonnymi. Że nieraz po prostu jesteśmy tak zniewoleni, że jeszcze po 30-40 latach chcielibyśmy układać komuś życie dokładnie. To jest niesamowite, jaka wolność jest w Annie, a przecież zależało jej bardzo na tym, żeby miała dziecko. Jednym z takich, można powiedzieć, cech, jedną z cech świętej rodziny jest wolność, wolność, miłość, która wyraża się w wolności do swoich najbliższych. Psalm 84 powtarza zdanie: szczęśliwi, którzy mieszkają w Twym domu. I jest taki zachwyt nad świątynią pańską, że to jest takie wspaniałe, cudowne miejsce. Tam się po prostu człowiek czuje dobrze, tam jest szczęśliwy w domu Twoim, czyli domu Pana Boga. Nie tylko my mamy swoje rodziny, Pan Bóg również ma swój dom, Pan Bóg ma swoją rodzinę i psalmista tutaj pokazuje, że to jest Jego dom i jesteśmy Jego rodziną. Jeśli tam przychodzimy, tam czujemy się szczęśliwi, tam możemy po prostu być blisko tego, który jest Panem całego świata. To pokazuje, że rodzina, chociaż sprawą jest wyjątkową, no ma też swoje jakby przedłużenie, albo ma też swoje inne miejsce czy obraz w rodzinie, którą tworzymy z Panem Bogiem. Drugie czytanie pokazuje, że w tej rodzinie z Panem Bogiem, czy w tym domu z Panem Bogiem nie jesteśmy niewolnikami. No bo w starożytności mieszkać w domu nie oznaczało być synem czy córką, równie dobrze mogło oznaczać być niewolnikiem, być sługą. I drugie czytanie nas poucza, że wielką miłością obdarzył nas Ojciec, Bóg Ojciec, zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. Już nie jesteś niewolnikiem, ale synem. Zostaliśmy wyzwoleni z grzechu i jesteśmy już dziećmi Boga.
I Bóg, który jest Panem tego domu, nie jest Panem naszym tylko, ale jest przede wszystkim Ojcem. Jest przede wszystkim Ojcem i to jest taka świadomość, że tak, Bóg tworzy rodzinę z nami. Bóg chce, żebyśmy byli blisko siebie. Oto matka Twoja, oto syn Twój. Moimi braćmi i siostrami są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i je zachowują. Jest jakaś bardzo mocna więź na poziomie wiary, na poziomie łaski, która łączy ludzi świadomych tego, że Bóg jest jednym Ojcem. Stąd nieraz ludzie we wspólnotach, w kręgach religijnych mogą się czuć nieraz nawet lepiej niż we własnym domu. Nie dlatego, że ten dom jest obcy, ale dlatego, że tworzą się bardzo mocne więzy duchowe, tak jak tam są więzy krwi, tu są więzy duchowe, więzy łaski na podstawie tego, że widzę w tobie brata, siostrę, na podstawie tego, że wierzę przede wszystkim w to, że Bóg jest naszym Ojcem. Ewangelia opowiada o zgubieniu Jezusa w Jerozolimie i w pewnym sensie ona pokazuje taki ideał. Właśnie ideał jest taki, że Jezus jest posłuszny rodzicom. Jezus ostatecznie nie zostaje w tej Jerozolimie. Jezus nie buntuje się, nie mówi po prostu, że oni są jacyś niedobrymi rodzicami. Owszem, stawia bardzo mocne pytanie, czemuście mnie szukali? Przecież powinniście wiedzieć, że powinien być w tym, co należy do mojego Ojca. Czemu się martwisz, ojcze czy matko? Przecież powinnaś wiedzieć, że Bóg jest moim ojcem. Czemu się martwicie o dzieci? Przecież powinniście wiedzieć, że Pan Bóg rządzi tym światem i dziecko nie umrze przed czasem, który chce Pan Bóg. Więc to jest takie bardzo mocne postawienie sprawy. Tak, wychowujesz dzieci, wzrastasz z dziećmi, ale miej też świadomość, że ta rzeczywistość rodziny boskiej, rodziny ludzkiej, ona się przenika. Jest potrzebne i to, i jest potrzebne i tamto. Jest potrzebna więź z Bogiem Ojcem, jest potrzebna więź z mamą i z tatą, jest potrzebna więź z braćmi chrześcijanami, jest potrzebna więź z rodzeństwem. Że to są jakby takie dwie nogi, po których stąpa człowiek, na których chodzi człowiek. Czy to są takie dwa medale jednej naszej rzeczywistości. Niech ta Niedziela Świętej Rodziny będzie takim dobrym czasem właśnie do przemyślenia i rodziny tej naszej osobistej, ziemskiej, i też tej rodziny Bożej, Bożej rodziny, w której jesteśmy dziećmi, braćmi, siostrami, w której Boga mamy za Ojca. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.